Witam serdecznie. Chciałem pokazać, jak podnieść lub opuścić kierownicę w celu poprawienia sobie komfortu jazdy. Żeby opuścić kierownicę, w tym przypadku mamy taką możliwość, bo mamy kilka podkładek włożonych pod mostek. Odkręcam, właściwie nie odkręcam, wystarczy, jeżeli delikatnie poluzuję śruby boczne, które przytrzymują mostek. To są zazwyczaj dwie śruby, w niektórych przypadkach trzy, w niektórych jedna. Tu są dwie śruby, więc tylko je poluzowuję, nie ma potrzeby wykręcania ich do końca. Natomiast śrubę, która jest od góry i przytrzymuje mostek, jakby też redukuje luz, tą śrubę musimy wykręcić całkiem. I teraz ją wykręcę. Ona nam zespala mostek tutaj z widelcem. Zobaczcie, jest śruba, jest taki grzybek, to sobie na razie odkładam i już w tym momencie możemy zdjąć kierownicę. Delikatnie ruszam na boki, kierownica zdjęta, następnie podkładki, które są tutaj, zsuwam, nasuwam z powrotem kierownicę. Podkładki, które wyjąłem spod spodu, muszę teraz nasunąć na górę. Tak? Te podkładeczki, jeszcze jedna. One muszą być na górze, żebyśmy mogli zredukować luz, który właśnie może powstać, jeżeli byśmy tych podkładek, który właściwie powstanie, jeżeli tych podkładek byśmy nie założyli na górę. Dokręcamy i tutaj dokręcamy to dosyć mocno. Ja w innym filmie pokazywałem, można to zobaczyć, jak zredukować luz, który powstaje tutaj na sterach. Jeżeli więcej informacji chcecie, obejrzyjcie to na innym filmie. Ja teraz krótko tylko wspomnę. Żeby zredukować luz, który powstaje tutaj na sterach, dokręcamy tą śrubę. Jak sprawdzamy, czy jest luz zredukowany? Zaciskamy przedni hamulec, tutaj łapiąc ręką, ruszamy do przodu i do tyłu. Jeżeli nie ma luzu, jest dobrze dokręcone. Następnie ustawiamy kierownicę na wprost koła, czyli aby mostek zgadzał się ze środkiem opony. Też o tym mówiłem w innym filmie, można zobaczyć, jak to zrobić prawidłowo. No i co? Sprawdzamy, czy kierownica rusza się na boki, nie ma luzu. Jeżeli te funkcje zrobiliśmy, te czynności zrobiliśmy dobrze, dokręcamy śruby boczne. Najlepiej dokręcić się, tak jak podaje producent, według wskazówek siły newtonometrów. Możemy to zrobić, czy robimy to kluczem dynamometrycznym. Tutaj producent podaje 5 newtonometrów. Taką siłą dokręcam z jednej strony i taką samą siłą z drugiej strony.
Kierownica przykręcona. Jeszcze sobie sprawdzę, czy rusza się na boki. Jeżeli byście stwierdzili po dokręceniu już tych bocznych śrub, że kierownica bardzo ciężko rusza się na boki, musicie ponownie popuścić boczne śruby i delikatnie wykręcić na przykład pół obrotu czy 1/4 obrotu śrubę górną. Obniżyliśmy kierownicę. Jeszcze jedna czynność, która może spowodować podniesienie naszego komfortu jazdy, to jest podniesienie klamek lub opuszczenie klamek. Podniesienie klamek spowoduje, że nasza pozycja się podniesie, będziemy bardziej wyprostowani. Żeby to zrobić, zobaczcie, tutaj z przodu mam 4 śruby. Ja sobie je delikatnie popuszczę na tyle, abym mógł ruszyć kierownicę. Nie muszę popuszczać wszystkich śrub, wystarczy dwie. I zobaczcie, mam już kierownicę ruchomą. Mogę delikatnie ją podnieść do góry i przykręcić. Dokręcam najpierw delikatnie. Sprawdzam sobie jeszcze teraz kluczem dynamometrycznym. Jest. Jest. Jedna ważna zasada przy przykręcaniu, dokręcaniu tych śrub. Dokręcamy równomiernie, czyli kawałek z prawej, kawałek z lewej, kawałek z prawej i znowu kawałek z lewej, po to, aby te szparki tutaj, które mamy pomiędzy mostkiem a uchwytem, który trzyma kierownicę, aby te szpary tutaj były takie same. No i tak naprawdę kierownica podniesiona, kierownica klamki podniesione, mostek opuszczony. Jeżeli chcemy kierownicę dać wyżej, to robimy adekwatnie to samo, tylko te podkładki wkładamy pod mostek. Pokazałem Wam, jak poprawić sobie komfort jazdy. Uważam, że to jest prosta czynność, każdy może spróbować sam poeksperymentować, w jakim ustawieniu kierownicy, odległości klamek będzie Wam najbardziej komfortowo podczas jazdy. Spróbujcie, do zobaczenia.